Złoć żółta jest to wieloletnia roślina cebulowa należąca do rodziny liliowatych, która naturalnie występuje niemal w całej Europie, w tym w Polsce. Najczęściej można ją spotkać w liściastych lasach, zaroślach oraz na terenach wilgotnych. Kwitnie bardzo wcześnie, od marca do początku maja na żółto i wytwarza cebulki. Ziele i cebulki złoci zawierają laktony i saponiny. Laktony działają wykrztuśnie i wzmacniająco na wydzielanie gruczołów trawiennych. W ziołolecznictwie złoć żółtą stosuje się w nieżytach gardła, zakażeniach zatok, infekcjach górnych dróg oddechowych, kaszlu, chrypce. Złoć w swoim składzie posiada substancje, które mają właściwości substancji o działaniu antybakteryjnym, pierwotniakobójczym i przeciwgrzybicznym. Dlatego stosuje się tą roślinę w grzybicy i bakteriozie przewodu pokarmowego, a także w infekcjach skóry, głównie tych bakteryjnych, na zakażone rany, a także liszaje. Jeden z laktonów w większych dawkach działa jednak halucynogennie i drażniąco na przewód pokarmowy i wydalniczy. Profesor Łuczaj podaje, że cebulę tej rośliny jedzono na surowo, suszone lub gotowane, głównie w czasach głodu. Mają przyjemny, łagodny, mączysty smak, są prawdopodobnie bogate w skrobie. Jedynym mankamentem żywieniowym tych cebulek jest to, że są małe. Teraz podam przepis doktora Różańskiego na stosowanie złoci. Najpierw jest to nalewka, gdzie bierzemy jedną część suchego ziela z kwiatami i zalewamy 5 częściami alkoholu 40%. Pozostawiamy na około 7 dni, potem przefiltrowujemy. Nalewką tą można przemywać bakteryjne, wirusowe lub grzybicze schorzenia skórne. Teraz syrop. Do syropu stosujemy już tą nalewkę, której przepis podałam, i dodajemy miodu w stosunku 1 do 1 i stosuje się po łyżeczce 2 do 4 razy dziennie. Teraz maść. Świeże ziele rozciera się z tranem i masłem. W ten sposób, że bierze się jedną część papki roślinnej i rozciera z 3 do 5 częściami tranu i masła.
To nadaje się do leczenia trudno gojących się ran, szczególnie zainfekowanych bakteriami i grzybami. Jednak w ogóle stosowanie preparatów ze złoci wymaga rozwagi i ostrożności. Nie można stosować ich w dowolnych dużych dawkach ani w czasie ciąży. Składniki złoci są dla niektórych ludzi także alergenami. Sok ze złoci w kontakcie ze skórą może także powodować kontaktowe zapalenie skóry. Złoć też jest uprawiana w przydomowych ogrodach jako roślina ozdobna, chociaż nie zdobyła aż takiej popularności.